Znamy już zadania, na które będzie można głosować w dziewiątej edycji Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego. Wiele pomysłów z poprzednich edycji O B O zostało zrealizowanych i cieszą one mieszkańców, tak jak na przykład skatepark, znajdujący się w pobliżu szkoły podstawowej numer trzydzieści cztery w Olsztynie.
Jesteśmy tu przy ulicy Herdera, gdzie widzimy, że na tym pięknym skateparku, wykonanym również praktycznie w ciągu dwóch lat ze środków z budżetu obywatelskiego, dzisiaj młodzież, jak i wszyscy, którzy ten sport chcą uprawiać, mają stworzone odpowiednie fajne warunki do tego, ażeby móc swoje talenty rozwijać.
Skatepark na Jarotach to doskonałe miejsce dla entuzjastów jazdy na rolkach, deskach czy B M X-ach.
Parki zawsze są potrzebne, bo infrastruktura u nas ogólnie w kraju, w Olsztynie jest słaba, jeżeli chodzi o deskę. Wszędzie mamy jakieś blokady czy coś takiego porobione, kostka wszędobylska, która tak nie do końca jest na deskę w porządku, więc takie jak najbardziej są parki potrzebne. Wiesz, ludzie dużo, dużo się tutaj uczą, no i też można sobie spokojnie jeździć, nie? Jest dużo takich elementów, których jakby w codziennym życiu gdzieś tam na mieście się nie spotka, nie? W ten sposób, więc jak najbardziej takie inicjatywy są potrzebne i oby więcej czegoś takiego, nie?
Nowo powstała infrastruktura sportowa w mieście sprzyja z pewnością rozwojowi dzieci i młodzieży.
Jak najbardziej, no skatepark nie jest tylko jakby na deskę, tak? Jeżdżą tu ludzie na rowerach, na rolkach, na wrotkach. Teraz jest bardzo popularna hulajnoga, więc można powiedzieć, że w tym roku mamy wysyp tych hulajnóg. No ale trochę młodzieży wróciło na deskorolkę, więc jak najbardziej jest to potrzebne, no i rozwija, nie? Ponieważ są tu jakby i przeszkody małe, i większe, trudniejsze, mniej trudniejsze, więc każdy może tutaj coś dla siebie znaleźć, nie? No i jest na pewno troszeczkę chyba bezpieczniej niż na stricie, jak my to nazywamy, czyli na ulicy, jak się jeździ. No już trochę więcej umiejętności trzeba mieć.
Skatepark powstał w miejscu nieużytkowanego asfaltowego boiska przy szkole. Wykonawca najpierw wykonał betonową nadlewkę, a później zainstalował specjalne urządzenia.
To, co widzimy, to jest efektem dwóch projektów O B O. Pierwszy kosztował około dwieście pięćdziesiąt tysięcy, drugi, który realizowany w tym roku, około dwieście trzydzieści tysięcy. Mamy płytę wylaną, specjalną, na po której dobrze się jeździ na rolkach między innymi. Tak, no i urządzenia, greenboxy, różne inne, które e, które powstały, tak jak mówiłem, w dwóch etapach. W tym roku było doposażenie skateparku. W tamtym roku robiła to firma z Elbląga, w tym roku z Gdańska. Także dwie firmy robiły, ale jak widać specjalnie to się nie różni wizualnie. Te elementy nowe to są ciemniejsze, tak, bo jeszcze sklejka jest powiedzmy ciemniejsza, ona oczywiście od słońca, od promieni słonecznych. Pewnie to się później wszystko upodobni.
Prace na skateparku zostały już zakończone, ale tuż obok powstanie pump track. Inwestycja ma zakończyć się jeszcze w tym roku. Realizowana jest w formule zaprojektuj, wybuduj. W tej chwili trwa projektowanie. Koszt tej inwestycji to około czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Aleja Sław Olsztyńskiego Sportu została uroczyście odsłonięta w stolicy regionu. Trakt znajduje się na terenie Centrum Rekreacyjno-Sportowego Ukiel, obok kapitanatu. Jako pierwsi zostali upamiętnieni czterej olimpijczycy związani z Olsztynem. Mirosław Rybaczewski, złoty medalista Igrzysk Olimpijskich w Montrealu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w piłce siatkowej, zawodnik A Z S Olsztyn. Zbigniew Lubiejewski, złoty medalista Igrzysk Olimpijskich w Montrealu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w piłce siatkowej, zawodnik A Z S Olsztyn. Andrzej Gronowicz, srebrny medalista Igrzysk Olimpijskich w Montrealu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w kajakarstwie Kanadyjkach, zawodnik O K S Stomil Olsztyn. Adam Seroczyński, brązowy medalista Igrzysk Olimpijskich w Sydney w dwutysięcznym roku w kajakarstwie, zawodnik O K S Olsztyn. A jakie emocje towarzyszyły dzisiaj sportowcom podczas wydarzenia?
Przede wszystkim satysfakcję, że, że jestem w tym miejscu, w którym jestem. Drugie wielkie wyróżnienie, a trochę wspomnień, bo przy okazji e, takich imprez przypomina się to, czego się dokonało. No i wdzięczność za to, że, że ktoś się tym zajął, że ktoś to zorganizował, może nawet nie ktoś, tylko pan Leszek Dublaszewski. I tutaj e, duży szacunek.
To jest no, wspaniała impreza, coś takiego nigdy nie myślałem, że powstanie. No, jestem, jestem bardzo wzruszony, że to jest w Olsztynie i że ja będę miał tu swoje miejsce na tej alei.
Nawet się nie spodziewałem, że tyle ludzi będzie. Fajna inicjatywa, no, trochę naśladujemy inne, inne miasta, ale dobrze, że to się w ogóle tutaj sfinalizowało. No, niezmiernie miło, no, niezmiernie miło. No, zrobili to taką, no, w takim miejscu, gdzie przechodzi tam tabuny ludzi i zawsze będą nas deptać.
i ślizgać się może na tych tablicach. Nie, żartuję. No fajnie, fajnie, fajnie jest i uważam, że e, powinno być troszeczkę może rozszerzone o inne sporty, może nie olimpijskie, które też są bardzo ważne.
Czuję się uhonorowany jako jeden z medalistów e, olimpijskich i, i widzę, że ta idea, ta, ten pomysł, który e, często jest wdrażany w innych miastach albo zapoczątkowany wcześniej, e, jest uhonorowaniem ludzi z sportu, którzy spędzili czy osiągnęli wysokie wyniki sportowe i to jest, to jest to, co powinno być. I, i to jest wartościowe dla następnej generacji zawodników, czy motywacja do pracy, żeby trenowali lepiej i, i więcej.
Sport w Olsztynie, a także w województwie warmińsko-mazurskim wspierają zarówno włodarze miasta, jak i regionu.
Wspierajmy sport. Gmina ze swojej strony, tak jak wspomniałem, to czyni na miarę swoich możliwości. Oczywiście to są również obiekty sportowe, które my budujemy. Tu znajdujemy się w tej chwili nad jeziorem Ukiel. sto milionów złotych zainwestowaliśmy, przede wszystkim dotacji unijnej i oczywiście w części z własnego budżetu. Wiemy, jak wiele osób rokrocznie korzysta z naszych tu atrakcji. Ja tylko podam, półtora miliona rocznie, a więc to jest prawie dziesięć razy więcej niż mieszkańców Olsztyna. To są inne obiekty sportowe, z których nasi, nasi sportowcy mogą korzystać. Dzisiaj chociażby wykonujemy modernizację hali Uranii, która została wybudowana w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt osiem. Nasi sportowcy, nasi olimpijczycy, których dzisiaj tutaj honorujemy, czy to Zbigniew Lubiejewski, czy również Mirosław Rybaczewski, siatkarze, to e, oni wówczas e, mieli możliwość grania na tej hali, którą dzisiaj praktycznie rozebraliśmy i za dwa lata będziemy mieli zupełnie inną, zupełnie nową i na pewno służącą rozwojowi olsztyńskiego sportu.
Generalnie mogę powiedzieć, że z budżetu rokrocznie ponad sześć milionów jest delegowane na rozwój sportu masowego, ale też wyczynowy w postaci różnych nagród, różnych stypendiów kreujemy, żeby sport miał swój wymiar też taki, powiedziałbym, nie tylko powszechny, ale związany z wynikami. Natomiast też mamy budżetowe działania w wymiarze małych grantów sportowych, chodzi o infrastrukturę, no i przede wszystkim działania związane z regionalnym programem operacyjnym. Jak popatrzę tutaj chociażby na dzisiejsze miejsce ważnego spotkania, Jezioro Ukiel, zagospodarowanie nabrzeży w wymiarze takim rekreacyjno-sportowym, to jest projekt unijny, jak Hala Urania, która też będzie służyła przecież propagowaniu i rozwojowi sportu w regionie, to też pieniądze unijne. Wiele, wiele takich działań z pieniędzy, ze środków unijnych jest w planowaniu.
Olsztyn sportem stoi. Corocznie odbywa się tu szereg imprez sportowych, które przyciągają zarówno tłumy uczestników, jak i widzów.
Oczywiście jak najbardziej. Myślę, że nawet zważywszy na to, jakie imprezy sportowe się odbywają, chociażby wczoraj możemy wspomnieć Olsztyński Bieg Jakubowy, w piątek z kolei prezentacja zespołów Szczypiorniaka naszego przed nowym sezonem, czyli cały czas coś się dzieje i myślę, że łapiemy taki oddech po naszym wyłączeniu nas z życia społecznego poprzez pandemię. Mam nadzieję, że powolutku nam zacznie wracać normalność i rzeczywiście ten sport będzie u nas no, numer jeden w Olsztynie.
Czy w związku z tym Aleja Sław Olsztyńskiego Sportu przyczyni się dodatkowo do promowania C R S Ukiel?
Z pewnością uważam, że nasz C R S Ukiel i tak już jest sławny, ale obiekt, który zbudowany jest nie tylko w celach rekreacyjnych, ale również i, i znakomity do uprawiania sportu, bo przypomnę, że swoje siedziby mają to kluby kajakarskie czy kluby żeglarskie, że odbyło się tu wiele znakomitych imprez, takich jak Puchar Świata w siatkówce plażowej czy Puchar Europy w triatlonie, więc jest to miejsce również znakomicie związane ze sportem i lokalizacja tutaj Alei Sław jeszcze bardziej to podkreśli. No a w dniu dzisiejszym siatkarze, kajakarze będą honorowani, więc to są te dyscypliny sportu, które w Ukielu znakomicie znalazły swoje miejsce.
Inicjatorem Alei Sław Olsztyńskiego Sportu są przedstawiciele Fundacji Olsztyński Laur Sportowy. Działacze długo zastanawiali się, w jakim miejscu umieścić aleję.
Początkowo lokalizacja miała być przy hali widowiskowej Urania, ale tu pan prezydent zdecydowanie mi to wyperswadował, mówiąc, że niebawem czeka nas modernizacja hali i tak się stało. Drugim miejscem miało być akwasfera. Panie Jurku, byliśmy tam razem, no ale też stwierdziliśmy, że to chyba nie jest takie reprezentacyjne miejsce, jak właśnie plaża miejska, nasza piękna plaża miejska, która stała się deptakiem. Tutaj ja jestem o każdej porze roku i widzę, ile tu przebywa ludzi. Czy to zima, lato, jesień. Także tutaj stwierdziłem, że to będzie najlepsze miejsce.
Przypomnijmy, trakt zaczyna się w pobliżu kapitanatu C R S Ukiel. Miejsce oznacza wstawiona w chodnik płyta z brązu o wymiarach czterdzieści na osiemdziesiąt centymetrów, między innymi z nazwą miejsca i informacją o inicjatorze przedsięwzięcia. Poszczególnych sportowców upamiętniają podobne tablice, lecz o mniejszym rozmiarze. Na nich poza imieniem i nazwiskiem zawodnika znajduje się dyscyplina, jaką reprezentuje, oraz jego sukces sportowy. Kolejne nazwiska w Alei Sław Olsztyńskiego Sportu mają pojawiać się co roku.